Ale fura! Widziałaś te felgi?
Daniel?
Ej, ej, koleżko, <laughs> nie znam cię.
Spokojnie, dla wszystkich znajdzie się miejsce.
Ej, to Dante!
Mówi się, że faceci w kombinezonach są atrakcyjni.
Nie wiedziałam.
To już wiesz.
Co ty bez nich zrobisz?
Co?
No to jest twoja pierwsza klasa, będziesz za nimi tęsknił.
Jesteś miłym i dobrym chłopakiem, ale nie możesz ciągle ze mną chodzić, wiesz? Po prostu odczep się ode mnie.
To już jest koniec. Zaraz studniówka, matury, pewnego dnia wejdziemy do tej szkoły po raz ostatni.
Szable czy pistolety?
Wybieraj.
Poloneza, czas zacząć.
Kochasz ją. Ale miłość nie daje gwarancji. Widzę, że łączy nas więcej niż ci się wydaje.
Co się dzieje?
Dante zniknął.
Musisz wiedzieć, że Dante też mnie kiedyś wystawił.
Creep wrócił.
Zostaw go. Korek jest spoko.
Czasem jak kogoś kochasz, uczysz go chodzić tylko po to, żeby patrzeć, jak się od ciebie oddala.
Pięć.
Show me the money.
Cztery. Trzy.
Nie lubię cię.
Dwa. Jeden.
Mój pies rozumie po francusku więcej niż ty.
Oui.
I zasób słownictwa ma podobny.